Regularność to nie odgadnięta zagadka i porozmawiamy sobie dzisiaj o, o tym, że w sumie już jutro albo dzisiaj, bo nie wiem, kiedy wstawię ten odcinek, są święta. I może opowiem wam, ale hmm, sam nie, nie znam e, dokładnego powodu, dlaczego nie ma filmów. No było tak, że i to było na serio, że chciałbym e, usuwać kanał. No. E, e, no kurde, umyjemy sobie Volvo. E, linią pojedziemy sobie osiemnastką. Albo... Czekaj, co już dwa zrobiłem razy. Chyba jedenastka, nie. O kurde. O kurde, co jest? Ehm, dobra. Ósemka, Zodiac and Comet Line. Mm. A, to jest ten manual. Dobra, czwórkę dajemy. E, powód zniknięcia i usuwania kanału jest prosty. E, no dobra, z tym usuwaniem to chyba trochę przesadziłem, ale, ale ogólne, ym, ogólne zniknięcie z YouTube'a jest o tym, że no może mój kanał nie jest wybitnie ogromny, zaledwie e, tam sto ileś subów i wiem, że nie trzeba wyczekiwać zbyt wiele od takiego kanału małego. Kanału, konta, kurde. E, więc trochę może przesadziłem, bo spadek wyświetleń jest raczej znany, że mój content stał się nudny i
Bus stop.
no w sumie w ostatnich odcinkach nic się takiego nie działo.
Zodiac. Residential.
E, takiego ciekawego. No ostatni film tam był,
Stop. Comet.
w sumie nie pamiętam już.
Lane.
Ale ostatni to też był ostatni odcinek z sezonu drugiego Prawdziwego Życia Car Parking.
Residential.
I mam pomysł e, na sezon trzeci. Już w sumie mam wszystko przygotowane, wystarczy nagrywać. E, tylko też jest problem z wymyślaniem filmów, bo no e, w tym drugim sezonie było ile? siedemnaście odcinków? W pierwszym było niby tam naliczyłem dwadzieścia, ale coś nie wyszło i jednak jest dziewiętnaście w playliście. Tam chyba o jeden się pomyliłem i no jakoś tak. Co jest, ale dziwnie. Odci- odcinek złapał. Więc no mógłbym robić dalej sezon pierwszy, tylko jakby nie miałem pomysłu już wtedy i no chciałem już coś innego. Znaczy no, tam było, że mm, e, nie umiem myśleć teraz już. E, tam było, że ktoś wygrał mm, samochód w pierwszej, w pierwszym sezonie, że ja robiłem tą loterię jako bohater w pierwszym sezonie, a tak obmyś- obmyśliłem, że w drugim y, niech to będzie ten wygrany auta. No i wszystko spoko, aż to nie wiem. Raz tam znikłem i tam był film, yy, gdzie było odświeżone S cztery V Max to X X X chyba jakoś tak. E, nie wiem, czy wstawię, bo scena szybko i to nie ma być jakiś tam e, o, zagadałem się. E, to nie ma być jakiś tam film, że coś tam chciałbym pokazywać, e, tylko dokumentalny, co się stało. No w sumie nic się nie stało. Mój brak pomysłów, moja mała fantazja. A czy fantazja, bo jej brak. Czy jakoś tak. No właśnie. I chciałem jeszcze nagrywać z farminga, ale dwudziestki trójki, jak pamiętacie. Eee, ale wiecie. No tam kupowanie maszyn większych. No niby coś tam jest jakieś rozwijanie się, ale no nie ma nic ciekawego, wiecie jak to jest. Znaczy z mojej strony farminga, że farmingowe kanały nagrywałem coś takiego ciekawego, że na przykład policja przyjechała na pole. Wiecie, to nie ma Później <laughs> aż tak, aż fantazja pójdzie w ruch, to nie ma w sumie realizmu, ale jest to ciekawe.
Next stop.
E, a takie, nie wiem, oranie pola przez pół odcinka i później, nie wiem, nie wiem, no sprzedawanie zboża, no. No dobra, ile dostaniemy za zboże? No to jedyne chyba co ten. Albo co zasiejemy w następnym roku.
A lot of traffic.
No, no dobra, jest jakiś tam, jakiś coś tam, no, ciekawość, ale nie w dwudziestce trójce. Grałem w dwudziestkę dwójkę i gram, bo mam nie telefon, ale to nieważne. No jedź! Ha, ha, ha. Mm. I kurde. E, tylko jedną rzecz, czy tam dwie muszę zrobić i już w sumie mógłbym nagrywać dla was filmy e, z Farminga dwadzieścia dwa albo i nawet Forzy.
Common. Central.
Na przykład e, z level, jak wbijamy na przykład coś, nie wiem jeszcze. To jest takie urozmaicenie. E, o kurde, tam się tepło. E, na, na razie są pomysły. E, oprócz tego filmu e, następny będzie nie wiadomo.
Next stop. Street.
E, ale też wiadomo. E, z nagrywaniem na YouTubie czy w ogóle na TikToku i Instagramie to trzeba mieć dystans do hejterków. No, bo na przykład bym pokazał e, moje gospodarstwo. Ja w sumie aż tak dobrze budować nie umiem. I no, znalazł, znalazłby się jeden czy dwa, czy więcej, bo to wystarczy, masz większy kanał i coś robisz źle. Są tacy. Ja już miałem takich gagatków i <laughs> no znajdzie się, ale to trzeba mieć dystans. E, to tylko było przez, że małe wyświetlenia i ogólnie spadek, a nie przez hejt. Um. I co? Skończymy tą trasę. Ej! Leci. Jeszcze fajnie takie oczywiście fantazja, bo plany możliwe, że są, zawsze są, ale nie wiadomo, czy to wypali, nie? O kurde, ale lagi, co jest? E, nagrywać właśnie, nie wiadomo, czy wypali nagrywanie z, z, z reala, nie?
Next stop.
Co?
Aurora. Business.
Nie wiem, co, co się stało, ale nagrywanie z, re, z prawdziwego świata. Też fajne pomysły, ale już w późniejszym czasie. Albo i zrobić oddzielny kanał. Mogłem tego nie mówić. Już tego nie zrobię, bo wszystko powiedziałem i będziecie szukać. Ale zacznę się od nowa. Um, nawet są plany, żeby nagrywać z Reala na tym kanale. Um, nagrywać na tym kanale i... Czy są pomysły na nagrywanie z Reala? Może są. Czy jest fantazja? Pomy- do wymyślania pomysłów? Raczej tak. Czy jest chęć do nagrywania e, takich odcinków?
Bus stop. Aurora.
No w sumie
Business.
w sumie to nie ma. Dobra, ale jak już zara, no ostatni prawie, przedostatni um, no przystanek, to życzę wam jakiś, że jutro już się chyba zaczynają święta.
Stop. Road.
Czemu ja mam takie, o, osiągnięcie odblokowane. Driver, okej. Okay. Co jest? Telefon nie wyrabia. Ej! No serio, trzeba się przestawić na konsolę albo kompa. Kompa prędzej. Znaczy prędzej. Kur... A mać! Ja chciałem spokojnie, chciałem dokument, dokumentować, że coś tam, coś tam. Dobra. E, bo jutro chyba się zaczynają święta, nie wiem jak, jak to jest, ale życzę wam e, wesołego, ale, ale, wesołego, ale, no chu, wesołego aleluja! Tak, w końcu to dobrze powiedziałem, jej. Ale mam ścinki, ale wyglądacie pewnie jak, jak, jak ziemniaka.
Bus stop. Road.
Strasznie jest. Um, tak. Smacznego jajka, e, ogólnie prezentów. I co mam życzyć? No wszystkiego najlepszego z okazji świąt Bożego. Eee, za daleko. E, z okazji świąt Wielkiej Nocy. Pff, Jezu, już mnie odkleja. Film dokumentalny, a tu... Dobra, spokój się, Jasper. Eee, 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 eee.